Niepojęte są dzisiaj te challenge, te wyzwania dzieciaków, tej wczesnej młodzieży. No, dla mnie to wynika z próżności, z braku zajęcia, z braku pokory, jakiejś wdzięczności, z nudy, z chęci popisania się. Tylko że nasze popisówki to były o wiele inne i nie miały takiego szerokiego zakresu i poparcia właśnie tutaj jest dzięki temu internetowi. To jest zło. Nie mówiąc o trosce, o zmartwieniu rodziców, znajomych, najbliższych, to zaangażowanie tych służb medycznych, straży, policji, czasami wojska, coś okropnego. Ale zamiast to przekuć na coś pożytecznego, niech robią, kto więcej zrobi pompek, jakiś podciągnięć się. To im głupsze, tym modniejsze. Jeżeli nie masz nic w głowie, no to popisujesz się taką próżnością właśnie, durnymi pomysłami. I się jeszcze dają podpuścić, nie? Będzie większa oglądalność. To jest też zatrważające. Kim chciałbyś być? Influencerem. <laughs> Ja pierniczę. To jest właśnie to, ten brak zainteresowań. Żeby się skupić na tym, że zbieram, no dzisiaj nie znaczki, ale coś innego. Że muszę to zdobyć, muszę to dokupić do swojego albumu. Dzisiaj jest wszystko szybko, szybko, prosto i wszystko natychmiast. Nie ma tej wdzięczności. Tylko wybrzydzanie. Nie ma wdzięczności. Docenienia drobnostek. Bo ty musisz mieć adrenalinę, dopaminę. Bo inaczej jest nudno. Niech taki dzieciak usiądzie godzinę i bez telefonu, bez smartfonu. Czy on się ma czym zająć? No nie. Bo się zamęczy sam ze sobą. Brak wspólnego czasu z rodzicami. Ci jeszcze nie zapisują ich na edukację. Kręcenie nosem. Tego nie zjem, tego nie chcę. Nie ten odtwarzacz, inne słuchawki, lepsze, droższe. My się cieszyliśmy kasprzakiem. Ale do tego sprzętu był szacunek. No dziś jest fiu bździówką, jak nie to, to tamto starzy kupią. A wiecie, co to usiadło tutaj? Czapla. Ja patrzę, jakiś ptak siada. A to siada czapla. Olbrzymia czapla. Olbrzymia 4-kilowa czapla. I się nie lęka.